To, co przed chwilą obejrzeliście, to przykładowa reklama wykonawcy inwestycji przemysłowych, która używana jest zarówno jako materiał marketingowy na stronę internetową, jak i do prezentacji potencjalnym inwestorom. W zamyśle ma oczywiście stanowić dla inwestora zachętę do współpracy. I choć nie jest ona najwyższych lotów, bo złożyłem ją w pół godziny z wideo stokowych, załóżmy, że te klatki nagrane zostały na obiektach firmy. To posłuży nam do omówienia sposobu, w jaki na tego typu filmy marketingowe patrzą wielkie światowe korporacje będące potencjalnymi klientami firm wykonawczych. A tak się składa, że ta konkretna reklama tylko zniechęciłaby takiego inwestora. I nie chodzi tu wcale o jej jakość, tylko kilka dość istotnych merytorycznych szczegółów. Chcesz wiedzieć, jakie to szczegóły? To zapraszam do oglądania. Marketing wideo to ostatnio bardzo modny temat, po który coraz chętniej sięgają również firmy realizujące inwestycje przemysłowe. I jest to zrozumiałe, bo widok budowanej fabryki czy pracujących dźwigów zawsze przykuwa uwagę. Okazuje się jednak, że są pewne kwestie, których lepiej być może w takich filmach nie pokazywać, a na pewno które warto wyłapać i usunąć, zanim pójdziemy na prezentację do dużej korporacji. Dlaczego? Bo takie wideo tylko zrazi potencjalnego klienta do nas jako wykonawcy i zamknie nam drzwi do współpracy.
W dzisiejszym świecie wielkie międzynarodowe korporacje stawiają na bezpieczeństwo swoich pracowników na pierwszym miejscu. Tyczy się to nie tylko pracowników zatrudnionych bezpośrednio, ale też tych zaangażowanych przez zewnętrznych kontrahentów, zatem również firm realizujących inwestycje na zlecenie korporacji. I nie jest to przypadek. To świadomy wybór oparty na latach doświadczeń i analiz. Ale takie podejście należy rozpatrywać dwojako. Po pierwsze, przez pryzmat aspektu ludzkiego. Każdego dnia tysiące pracowników wchodzi na teren fabryk i placów budowy. Każdy z nich ma rodzinę, plany na przyszłość i chce wrócić do domu cały i zdrowy. Właśnie dlatego bezpieczeństwo nie może być kompromisem. Po drugie, przez pryzmat zobowiązań finansowych. Statystyki są bezlitosne. Każdy wypadek przy pracy to nie tylko tragedia ludzka, ale także ogromne koszty. Przestoje produkcyjne, odszkodowania, utrata reputacji – to wszystko może zachwiać stabilnością nawet największej firmy. Przykładem może być katastrofa, do jakiej doszło w 2010 roku na platformie wiertniczej Deepwater Horizon w Zatoce Meksykańskiej. Wybuch pochłonął nie tylko życie 11 pracowników, ale także doprowadził do gigantycznego wycieku ropy. Dla British Petroleum konsekwencje były ogromne. Firma musiała zapłacić ponad 65 miliardów dolarów w ramach kar, odszkodowań i kosztów usuwania szkód. To największa kara korporacyjna w historii USA. Dodatkowo akcje firmy straciły prawie połowę wartości. BP musiała sprzedać aktywa warte 38 miliardów dolarów, by przetrwać kryzys. Setki tysięcy firm i osób prywatnych złożyło też pozwy przeciwko korporacji. Dlatego też korporacje inwestują miliony w programy bezpieczeństwa. Globalne standardy bezpieczeństwa są dziś bardziej wymagające niż kiedykolwiek. ISO 45001, OHSAS 18001 to nie tylko certyfikaty na ścianie, ale realne zobowiązanie do ciągłego doskonalenia. Regularne szkolenia, najnowszy sprzęt ochronny czy rygorystyczne procedury to wszystko służy jednemu celowi – zero wypadków. A że korporacje są jednym z pierwszych celów ataków w dzisiejszych czasach, pragmatycznie próbują nie doprowadzać do sytuacji, w której podkładają się pod możliwość drenowania ich kieszeni pozwami sądowymi za wypadki. Dlatego też największe światowe firmy bacznie analizują kulturę bezpieczeństwa swoich potencjalnych kontrahentów. Jak coś im podpadnie i zapali przysłowiową czerwoną lampkę, zapobiegawczo dystansują się od takich wykonawców i nawet nie tracą czasu na rozmowę o konkretach. A zatem pokażę Wam konkretne przykłady elementów, na które w filmach promocyjnych zwracają uwagę korporacje. Posłużymy się tu reklamą z początku wideo.
Pierwszy element, który w rażący sposób pokazuje Big No No, jest w 37 sekundzie. Proszę spojrzeć tutaj. Nie wygląda to jak buty bezpieczne, a przecież pani znajduje się na budowie. Poza tym szpilki? Serio? To aż samo się prosi o wypadek. Tu powód odrzucenia jest dość prosty. Pracę na budowie należy wykonywać w ubraniu roboczym, na które najczęściej składa się tak zwany sprzęt zabezpieczenia osobistego, z angielska nazywany PPE, taki jak kask, okulary, kamizelka odblaskowa i buty bezpieczne z twardym noskiem. Czasami są też dodatkowe rzeczy, takie jak na przykład zatyczki do uszu czy rękawiczki, ale to już zależy od wymagań konkretnej budowy. Niemniej kask, kamizelka i buty bezpieczne to podstawa. Co taka scena podpowiada inwestorowi? Jeśli jako firma nie wyłapaliśmy w swoim wideo, które zapewne oglądaliśmy kilkukrotnie, tak rażącego przykładu złamania zasad BHP, to w domniemaniu po pierwsze nasi ludzie nie będą stosować się do zasad BHP, a po drugie nasi BHP-owcy nie wyłapią pojedynczego złamania zasad, które przecież może doprowadzić do wypadku. Dlatego tutaj dla inwestora rachunek jest prosty. Lepiej odpuścić sobie współpracę z takim wykonawcą i mieć spokój. Drugi element znajdziemy o tu. Po pierwsze, obszar pracy dźwigu nie jest odgrodzony, podczas gdy podnosi ładunek, co często na obiektach jest uznawane jako wykroczenie. A przecież tu, na zwyżce, prowadzone są prace. A po drugie, pracownicy, którzy w domniemaniu są hakowymi, nie mają założonych ani kasków, ani kamizelek. Mamy zatem dwa wyjaśnienia, dlaczego klient korporacyjny może nas odprawić. Na trzecie naruszenie składa się kilka klatek. Mamy tu pana pracującego na rusztowaniu, który jest nieprzypięty, bez kamizelki i nawet bez kasku. Mamy montera na konstrukcji, który nie wydaje się być przypięty podczas pracy i mamy też panów na zwyżce, którzy również nie posiadają szelek. Takie coś być może przechodzi w realizacji projektów w małych firmach prywatnych lub w projektach publicznych, ale w dużej międzynarodowej korporacji najczęściej nie ma szans pracy na wysokości bez sprzętu zabezpieczenia osobistego i przede wszystkim bez szelek zabezpieczających, i to nawet jeśli prace są wykonywane na zwyżce czy rusztowaniu o zamkniętych barierkach. Czwarty punkt zaczepienia znajdziemy tu. Wiele korporacji ma w swoich standardach konieczność noszenia kasku z zapięciem na brodę w trakcie obecności na obiekcie, więc tu mogliby się przyczepić. I choć brzmi to jak bzdura, to jednak spadające z głowy kaski stanowią dosyć spore zagrożenie, które łatwo wyeliminować tymi zapięciami. Dlatego też są one obligatoryjne na wielu obiektach. Dodatkowo, często podczas prezentacji filmów promocyjnych, gdzie pokazywane są na przykład instalacje procesowe projektowane i budowane przez firmy, zadawane są pytania przez inwestora, na przykład czemu na zaworach nie ma potwierdzeń otwarcia lub dlaczego nie ma na rurociągach naklejonych naklejek wskazujących, jakie media w nich płyną. Takie pytania są dość często zadawane po to, aby sprawdzić, czy firma wykonawcza czuje kwestie bezpieczeństwa i potrafi analizować ryzyko instalacji, które projektuje.
Takie maglowanie, pomimo iż wydawać by się mogło przesadą z punktu widzenia wykonawcy, jest dość często stosowane, szczególnie w bardzo dużych korporacjach amerykańskich notowanych na giełdzie. Dlaczego akurat w amerykańskich? Powód jest prosty. Co robią Amerykanie, gdy chcą wyrazić niezadowolenie? Oczywiście pozywają do sądu. W Ameryce istnieje tendencja do częstszego i bardziej swobodnego pozywania firm do sądów, głównie ze względu na silną tradycję obrony praw jednostki, wiarę w sprawiedliwość tamtejszego wymiaru sprawiedliwości i bardzo wysokie potencjalne odszkodowania. Dlatego duże amerykańskie korporacje, które są najczęściej łatwym celem, są trochę bardziej wyczulone na punkcie zabezpieczenia się przed ewentualnymi pozwami, również tymi, które przyjść mogą od powodów z zagranicy, np. z Europy. Dlatego amerykańskie korporacje zapobiegawczo wolą unifikować swoje standardy wykonania różnego rodzaju prac, niezależnie od regionu świata, w którym ich fabryka się znajduje. Ale nie oznacza to oczywiście, że firmy europejskie czy japońskie odstają od tego standardu. Wiele z nich stara się dotrzymać kroku najlepszym światowym standardom, dlatego w nich też zdarza się audytowanie standardów bezpieczeństwa wykonawcy przed jego angażem. Zatem, jeśli pracujesz w firmie wykonawczej i chciałbyś zawiązać współpracę ze światowymi korporacjami, warto jest dość krytycznie podchodzić do tego, co prezentujecie w swoich materiałach marketingowych. I tu oczywiście ktoś mógłby powiedzieć, materiały marketingowe to sprawa marketingu. Ale w tym przypadku problem spadnie na barki osoby, która reprezentuje firmę przed inwestorem, czyli key account managera, doradcy klienta czy inżyniera sprzedaży. To on będzie musiał tłumaczyć się za firmę przed inwestorem. Zatem, jeśli tą osobą jesteś ty, to polecam ci przede wszystkim przeczytaj standardy twojego potencjalnego klienta i przed spotkaniem spójrz krytycznie na swoje materiały, eliminując jednocześnie to, co może być trudne do wybronienia i stanowić będzie big no-no dla nich. Na co jeszcze warto zwrócić uwagę? Na zdjęcia, które zawarte są w broszurach i na billboardach na stronie. Takie jak te, które widzicie, mogą być nie najlepszym wyborem, gdyż pokazują braki w PPE. Lepiej więc zrobić zdjęcia w pełnym umundurowaniu, czasami pokazując nawet więcej elementów zabezpieczenia personalnego niż klient wymaga. I żeby nie było, to o czym Ci opowiedziałem, to nie jest czcze gadanie. Ja sam miałem okazję przekonać się o tym na własnej skórze, gdy przez kilka z pozoru niegroźnych sekund wideo promocyjnego przegrałem szansę na budowę sporej fabryki dla firmy amerykańskiej.
Jeśli więc planujesz uderzyć ze swoją ofertą do dużych światowych korporacji i nie chcesz podzielić mojego losu, polecam przed prezentacją firmy sprawdzić standardy BHP potencjalnego klienta i przyjrzeć się dokładnie swoim materiałom marketingowym. Bo uwierz mi, pomimo iż to, co opisałem w tym wideo, jest dość oczywiste, to widzę po materiałach promocyjnych, że wiele firm nadal nieświadomie robi te problemy. Tyle ode mnie na dziś. Zachęcam do zostawienia lajka i zasubskrybowania kanału. Daj też znać w komentarzu, co sądzisz o tym, co powiedziałem. I oczywiście do zobaczenia w kolejnym wideo.